Hej, witam wszystkich bardzo gorąco z tej strony bonkol, a to jest całkowicie darmowa gra Hex, gra karciana, którą musicie ściągnąć. Uwaga, bardzo mało zajmuje, naprawdę zdziwicie się, że tak przyjemna gra po prostu tak mało waży. E, więc link w opisie filmu, a my przechodzimy od razu teraz do tutoriala, ponieważ musimy się tutaj nauczyć czegoś. Moi drodzy, to jest gra podobna do Duel of Champions i Hearthstone, z tym, że no tamte gry też niby są darmowe, ale to jest inna gra, to jest... Um, ona jest generalnie, to jest jed... można powiedzieć tak, jak wychodził Hearthstone, to można było powiedzieć, że a, zgapił od Duela. Wychodzi ta gra, to teraz pewnie się gada, a, zgapiła od Hearthstone'a. Ja wam pokazuję po prostu tą grę, ja jej nie faworyzuję, jeżeli będziecie chcieli, wam się spodoba ta rozgrywka, to fajnie. Moi drodzy, jesteśmy tutaj w Hexie, gra karciana, bardzo łatwa do ogarnięcia dla osób, które zaczynają swoją przygodę z tego typu e, grami. I zobaczycie tutaj tutorial. Spróbujemy dzisiaj zrobić tylko tutorial. Jeżeli wam się spodoba ta gra, będę ją nagrywał raz na jakiś czas, a może nawet z widzami będziemy pogrywać sobie. Słuchajcie, mamy tutaj tutorial e, i tutaj taki nas gościu wita. Cześć, witamy cię serdecznie, siemanko. Partia Hex jest pojedynkiem, w którym ty i twój przeciwnik zagrywacie karty w celu pokonania siebie nawzajem, nie ma problemu. To jest Leon Flint, on będzie naszym czempionem, on nam będzie pomagać. No i on teraz nam oczywiście powie co nieco na temat tej gry. Zobaczcie, tu jest Gozok, to jest nasz przeciwnik, który jest nekromantą. No i generalnie tutaj jest ilość H P, tak? Życia dwadzieścia mamy na start, kiedy dojdzie do zera, to przegrywamy, to wiadomo. E, dodatkowo, po prawej stronie na dole, zobaczcie, mamy karty. Łącznie kart jest w talii sześćdziesiąt. E, a tutaj mamy już siedem na ręce. siedem plus pięćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt, jak w mordę strzelił. Dobra, wszystko się zgadza. Tutaj mamy siedem kart na ręce, nie ma, nie ma problemu. I będziemy się oczywiście starali pokonać tego przeciwnika. Tutaj dodatkowo jest jeszcze taki wskaźnik, ile mamy kart na ręce. W sumie bez sensu, bo ja sobie sam potrafię policzyć. Ile ma przeciwnik? Spoko. No dobra, zobaczmy, jakie karty dobrałem. Mamy tutaj odłamek rubinu. Otrzymujesz jeden rubin, e, czyli otrzymuję jeden ładunek rubinu. Zobaczcie, e, że tą kartę mogę po prostu użyć. Ona nie ma żadnego kosztu. To jest tak jakby w Hearthstone'ie taka pusta karta, e, która daje kryształ. Dobra. Teraz dodatkowo jeszcze możemy zobaczyć, że mamy jakąś jednostkę. Smocza Straż. Ona ma opis, więc jest jednostką. Dodatkowo Smocza Straż jest odpowiedzialna za ochronę obywateli, bla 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 bla. Dobra, najważniejsze rzeczy, które nas interesują, to jest tak. Koszt, czyli potrzebujemy trzech zasobów. Tutaj mamy opis, że to jest jednostka. No, a może nie opis, tylko nazwa po prostu, że to jest jednostka. Tutaj mamy atak. Tutaj mamy ile ma obrony. Tutaj ile potrzebujemy, próg rubinów, ile potrzebujemy rubinów, ee, ale to później objaśni nam tutorial. Tak to wygląda. Ja jestem totalnym laikiem, jeżeli chodzi o Hexa. Ja też z wami robię ten tutorial.
Powiedziałbym pierwszy raz, ale nie będę okłamywał moich widzów i powiem, że robię go drugi raz, ale nie do końca. Za pierwszym razem po prostu gra mi niestety się nie nagrała. Okej, lecimy. Nadszedł czas, żeby po prostu skopać tyłek temu nekromancie. No i cóż, zaczynamy. Yy, nie możemy w sumie zagrać Smoczej Straży, widzicie, więc odłamek zagrywamy na start. Okej, i teraz zobaczcie tutaj. Otrzymaliśmy rubin i tutaj po lewej stronie, gdzie pokazuję kursorem, ten rubin się pojawił. Okej, tutaj na dole jeszcze mamy pulę zasobów. Dodatkowo w tym momencie mm, możemy zobaczyć, ile jest ładunków tutaj, status czempiona. W sumie nie wiem, co to daje, ale okej, zaraz się pewnie przekonamy. Każdy czempion dysponuje specjalną umiejętnością, której może użyć, posiadając pewną liczbę ładunków. Do tego tematu wrócimy potem, nie ma sprawy. Ta liczba ukazuje twój obecny stan rubinów. Dobra, dodałem jeden, więc mamy jeden więcej. I teraz możemy oczywiście sprawdzić na Smoczą Straż. Czekajcie, kliknij prawym, aby ją sprawdzić. Dobra. Co? Na Smoczą Straż. No, okej. Aha, Smocza Straż wymaga do zagrania trzech zasobów. My póki co mamy jeden, więc nie możemy jej zagrać. Czyli generalnie mm, oni chcą nam dać do zrozumienia, że przez dwie rundy będziemy wegetować. Dobra. Czyli teraz y, przeciwnik będzie odgrywał ruch. Zobaczcie, przeciwnik będzie coś robił. Przeciwnik będzie coś robił. Przeciwnik teraz tam coś czaruje. Jak widzimy, w lewym górnym rogu ukazała się krew, czyli to jest odłamek krwi, podobnie jak my mamy odłamek rubinu, to on ma odłamek krwi. No i zagrał jakąś jednostkę, sprawdźmy, co to za jednostka. Nekromanta jeden na jeden, mroczny wędrowiec. Wszystko zrozumiałe. Okej. Dobra, to ja potwierdzam to. Nie potrzebuję już się przyglądać. Dobra, spoko, spoko. Teraz już ma zero zasobów, więc nie może zagrywać nic. I teraz chyba będzie nasza runda, tak? Dobra, mamy następną rundę, ale nie możemy zagrać Smoczej Straży, więc zagrywamy odłamek rubinu, aby zwiększyć próg rubinów o jeden. No i niestety musimy oddać już ruch następną rundę, ponieważ my już nie możemy nic rzucić na stół. Co w tym momencie się dzieje? On, podobnie jak my, przygotował sobie próg. O kurcze, będzie teraz atak, zobaczcie. On tą kartę obrócił w poprzek, powodując, że ta karta będzie atakować. Jak widzimy, atak wynosi jeden, więc teoretycznie no, dostaniemy jeden obrażeń. Powinniśmy mieć dziewiętnaście życia. Nie mamy blokujących, nie możemy nic ustawić, żeby blokowało, więc musimy pominąć ten ruch. No i otrzymaliśmy na twarz jeden pocisk, czyli oczywiście mamy dziewiętnaście H P z dwudziestu. Teraz on wyrzucił aż dwóch, bo on ma takie tanie w ogóle jednostki, chyba za jeden, za jeden krwi, więc wyrzucił, łącznie ma już trzy jednostki na stole. I moi drodzy, teraz nasza runda. Możemy kolejny trzeci odłamek rzucić, zobaczcie. Trzeci odłamek jest już na stole. No i teraz możemy prawdopodobnie rzucić Smoczą Straż. Tak, ponieważ mamy wymaganą ilość. W tym momencie się muzyka aż zmieniła, zobaczcie. Nie martwcie się, na początku wszystko będzie ok. Bum. Przechodzimy do jego rundy i zobaczmy, czy on będzie nas atakować od razu.
No, gdy będzie nas atakować, to ja za bardzo nie mam jak się bronić. Znowu wyrzucił wędrowca. Potwier- potwierdzam go, co będę mu się przyglądał, skoro wiem już, co to za gościu. I uwaga, trzech ustawił w poprzek, będzie atak. I teraz, czy ja mogę coś zrobić? Tak, mogę wybrać Smoczą Straż i wybrać, jaka karta ma być zablokowana. To znaczy, który atak ma być zablokowany. Wybieram tej pierwszej karty atak. I podejrzewam, że przyjmę nad klatę, tak? Mm. Dobrze. Okej, przyjąłem na klatę. E, dodatkowo przyjąłem na klatę, a on dostał rykoszetem, więc on po prostu poszedł sobie na cmentarz. Ja nie będę wam czytał tych wszystkich tutoriali. Jeżeli będziecie chcieli, sami się zarejestrujecie, sami zagracie w tą grę. Jak widzicie, jeszcze w prawym górnym rogu na cmentarzu wysłaliśmy jednego mu no cmentarza. No i dobra, powracamy. Nasza postać się, uwaga, to jest ciekawe, nasza postać się uleczyła, skoro nie zginęła w poprzedniej turze, to się uleczyła. Ciekawe. Czy tak zawsze jest? Dobra, dostaliśmy teraz nową kartę, jakieś spalenie, musimy zerknąć. To jest nie jednostka, a umiejętność, karta akcji. I potrzebujemy jeden rubin, aby ją zagrać. Dobra, użyjemy tej karty. Hmm. Kliknij na spalenie, aby ją zagrać. Zagrywamy i weźmiemy sobie tego gościa, mrocznego rycerza. Spalimy go. No, animacji za, za fajnej nie było, ale po prostu działało to, czyli wysłaliśmy mu drugiego na cmentarz. I przechodzimy do fazy ataku, moi drodzy. Nasza smocza straż może atakować go na twarz. Prawdopodobnie będziemy atakować za dwa, bo on bloku nie ustawił, czy ustawi? Nie ustawił bloku. No i bardzo dobrze. W sumie on nie mógł chyba zablokować, skoro ja zaatakowałem za dwa, a on za jeden, chyba że mogą to rozdzielić. Raczej nie. Jeszcze mogę zagrać odłamek rubinu jeden. Dobrze, i zagram jeszcze jedną smoczo straż. Bo to się wszystko zgadza, nie? Dobrze. No i teraz następna runda, jak widzicie, no gra całkiem fajna po polsku, prowadzi nas wszystko za rączkę, pięknie. Dobra, przyjmiemy teraz prawdopodobnie, nie, ustawię blokujących, tego ustawię. I powinienem przyjąć oraz go zaatakować. Dobra, odbiliśmy mu blok. Nasza postać ma dwa na jeden, ale się uleczyła, ale się uleczyła. No i dostaliśmy zaklinaczkę. Mamy obecnie cztery kryształy, zobaczcie, dostaliśmy jakąś zaklinaczkę. Przeczytajmy ją, co ona robi. Inspirowanie. Gdy do gry wkracza jednostka pod twoim dowództwem, której koszty odpowiadają kosztom jednostki lub jej prze, lub je przewyższają, otrzymuje buffa jeden ataku. Bardzo proste, to działa, wiecie, tak jak w H S-ie, nie? Po prostu daje stronnikowi jeden na jeden, kiedy spełni rolę. Dobra, rzucamy zaklinaczkę. I teraz zaklinaczka będzie nas buffować, kiedy tylko rzucimy Coś, co ma ile? Aha, co, coś, co też ma ten koszt rubinów taki sam, a Smocza Straż ma taki sam koszt. Czyli zobaczcie, Smocza Straż ma dwa na dwa, po rzuceniu powinna mieć trzy na dwa. Tak też się stało, zbufowała nas właśnie ta oto zaklinaczka. No i moi drodzy, mamy czterech na stole. Eee, I teraz klikamy przycisk dalej do fazy ataku. Prawdopodobnie będziemy teraz atakować. Jako cel wybierz, e, jako cel wybierz Smoczą Straż. Czemu ja nie mogę atakować? Czekajcie. Um, czekajcie, coś się zbugowało. Czemu nie mogę zaatakować, moi drodzy? A, tu coś jest. Dobra. Bo mam moc specjalną, moi drodzy, ja tu mam moc specjalną. I ja dlatego nie wiedziałem, co się dzieje. Tak daleko jeszcze w tutorialu nie zaszedłem. Zobaczcie. Smocza Straż. Akceptuj? Co on zrobił? Wybrana Smocza Straż posiada teraz atak wysokości pięciu. Ja go zbufowałem, moi drodzy. Dalej do fazy ataku. Oj, będzie atak, będzie atak. Patrzcie. Eee, kliknij na ten, na Smocze Straże. Dobra. I atak. No jak widzicie, łatwo poszło. Super. To chyba tyle, na, jeśli chodzi na tą rundę. On teraz będzie pewnie coś tam robił, jakąś specjalną właściwość użyje. Zobaczymy, jaka jest jego specjalna właściwość. Zobaczmy. Dobra, jakiś wredny, kurczę, co to jest? Wewnętrzny konflikt. Dobra, zobaczmy, co to jest. Akcja podstawowa. Jednostka twojego wyboru otrzymuje nie może ani atakować, ani blokować. Aha, czyli po prostu taki, taki, taki frost, nie? Wiadomo, zamrożona jednostka będzie. Czyli co, jak rzucimy... E, momencik. Jak rzucimy ją na stół, a jeszcze nie możemy. Nie zaatakujesz naszą rubinową zaklinaczką płomieni. Aha. Nasz przeciwnik zablokował naszą rubinową zaklinaczkę. Aha, rozumiem. Kliknij na atak. Dobra. Będziemy go atakować na twarz. To chyba nam wystarczy. A nie, bo on coś tam poblokował. O, on coś poblokował. Ładnie to zrobił. Ładnie to zrobił. Poblokował. Do fazy końcowej. Rzucamy rubin. Dobra. No i teraz czekamy na jego ruch. Jak widzimy, te karty tutaj szybko schodzą. W pewnym momencie ciekawe, czy to będzie tak, że stracę wszystkie karty. Potwierdź egzekutor. Ja nie będę go czytał, ja nie będę patrzył, co on robi. W sumie mnie interesuje to w ogóle, co ten egzekutor robi. O, jakiś diament. Eee... Dobra, zagrajmy. A jeszcze zobaczmy, co robi diament. Wow, dostaliśmy jeden diament. Dobra. Wewnętrzny konflikt mogę zagrać, ponieważ zobaczcie, wewnętrzny konflikt potrzebował jednego diamentu. I teraz mogę zamrozić mu tą oto kartę.
No i super. Oczywiście tutorial nas pokazuje, jak to ładnie wszystko dochodzi, każda karta na rękę. No ale wiecie dobrze, że tak w życiu nie bywa. Rzadko kiedy się dostaje kartę, o której się marzy. Dobra, no to atakujemy, nie? Uuu, a niech to, ten paskudny Gozog miał jeszcze jednego asa w rękawie. Zobaczmy, co tu miał. Zniszcz jednostkę twojego wyboru, która nie jest artefaktem. Uuu, to kurczę. No to nie fajnie. Będziemy się teraz tak z nim męczyć. Zaatakowałem go, jeszcze pięć H P mu zostało. Jeszcze pięć H P mu zostało. No dobra, zobaczmy. Wewnętrzny konflikt poszedł. Zobaczmy, co to jest. Zrestartuj yy, maksymalnie trzy jednostki twojego wyboru na cmentarzu. Zamień je w zombie, a następnie wprowadź je pod twoim dowództwem do gry. No kurczę, ty nekromanto, niestety. Ty nekromanto, ty niedobry. Dobra, sprawdźmy. Sprawdźmy, co się dzieje. Mamy Pegaza! Zobaczmy. Lot. Gdy ta karta wkracza do gry, otrzymujesz dwa punkty życia. Łe, to bez sensu. Ale ma przynajmniej dwa na jeden ataku, to mogę zaatakować kogoś. Dobra, mogę. I teraz do fazy ataku przechodzimy. Czy ja mogę w końcu go zaatakować w jakiś rozsądny sposób? Co się dzieje? Czemu nie zaatakowałem go? Nie! Ustal blokujących, czekajcie. Boom. Czy Pegas może blokować? Boom. A nie, ona nie może zablokować. Dlaczego ona nie może zablokować? Ona nie może. Dobra, blok. Przyjmij na klatę. Dobra, nasza karta też znika ze stołu. No i spoko. No i spoko. Aura diamentu. Zobaczmy, co to jest. Jednostka twojego wyboru otrzymuje plus dwa, plus dwa oraz wytrzymałość. No i super, no i super. Mamy diament, to zaraz będziemy mogli użyć. Kliknij aurę diamentu, aby ją zagrać. No klikam. I to, chcę to. Akceptuj. Zauruj go. Czy ja mogę Gozoga już w końcu zaatakować? Ustal atakujących. Tego. Proszę. Atakuj. Zaatakuj! Zwycięstwo! Jest! Moi drodzy, tak to wygląda. To był tylko i wyłącznie tutorial. Jak widzicie, ja wygrałem z tym, z tą paskudą. Fajna gra darmowa. Tak to wygląda. Witaj! Tutaj oczywiście możecie przeczytać, menedżer kart, jak to wygląda, sklep jest, poligon, czat nawet. No i dobrej zabawy. Teraz możemy zaliczyć sprawdzian, ale ja już dzisiaj tutaj nie będę nic, kurczę, żadnego sprawdzianu nie będę pisał. Tu są jakieś kampanie w ogóle, zobaczcie. Aha, dostępne wkrótce, jeszcze nie ma. Tu jest poligon, turnieje.
opcje, areny. Także polecam serdecznie Hex, darmowa karcianka dla wszystkich tych, którzy po prostu się znudzili innymi grami tego typu. E, link w opisie. Dziękuję bardzo z góry za rejestrację, to mi na pewno pomoże. Oraz e, polecam serdecznie wszystkim inne gry, które też niebawem się pojawią i to będą gry też darmowe, ale muszę wam powiedzieć, że planuję robić czasem pewnego rodzaju turnieje w te gry. O tym nagram już inny materiał. Trzymajcie się gorąco, z tej strony bonkol i miłego dnia. Cześć.